Chciałbym dzisiaj skomentować wyniki, które osiągnęła Grupa Amica w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego roku. Grupa osiągnęła przychody na poziomie miliarda dwustu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Są to przychody o sześć przecinek cztery procent niższe w porównaniu do roku dwa tysiące dziewiętnastego. Spadek przychodów oczywiście spowodowany jest rozwojem pandemii koronawirusa w Europie i wynika z, ze spadków sprzedaży na niektórych rynkach. Spadek w porównaniu do roku ubiegłego na przychodach jednak nie, nie, nie ma odzwierciedlenia na, na wynikach. Udało się grupie Amica osiągnąć podobny wskaźnik EBITDA osiemdziesiąt osiem milionów złotych, nawet nieznacznie przekraczający rok ubiegły. Wskaźnik zysku operacyjnego na poziomie niższym, trzy miliony niższy niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym, natomiast już zysk brutto, który grupa osiągnęła, jest o cztery miliony większy, siedem przecinek dwa procent wyższy niż w pierwszym półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zdecydowany wpływ na, na wyższy poziom zysku brutto mają subwencje rządowe osiągnięte na terenie Europy. Największa pomoc, jaką grupa otrzymała w związku z utrzymaniem miejsc pracy na terenie Polski, ponad osiem i pół miliona. Sumarycznie w całej Europie grupa uzyskała około dziesięć i pół miliona dofinansowania z tego tytułu. W bilansie spółki myślę, że warto skomentować elementy stanowiące kapitał obrotowy, w szczególności zapasy. Mamy dwudziestodwuprocentowy spadek zapasów względem roku ubiegłego, ponad sto piętnaście milionów wartościowo. Wynika to z, z odbicia gospodarek, ze zwiększonej sprzedaży, która w miesiącu maju i czerwca się dokonała. Ewidentnie jest to sytuacja niestandardowa dla grupy i, i, i w latach poprzednich nie występowała, natomiast ten rok jest niespodziewany i tutaj zapasy zostały wykorzystane w ramach realizacji spływających zamówień. Myślę, że warto również powiedzieć kilka słów o, o naszej sytuacji od strony zobowiązań. Tutaj grupa, osiągając stabilną i bezpieczną sytuację finansową, zmniejszyła zapotrzebowanie z tytułu linii kredytowych, to jest blisko sto siedemnaście milionów mniej niż w roku poprzednim.
Udało się to uzyskać dzięki zgromadzonym środkom pieniężnym. Tutaj wzrost gotówki w grupie to ponad sto milionów złotych versus półrocze dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ta stabilna sytuacja daje duże perspektywy, duże możliwości w drugiej połowie roku. W zakresie kapitału obrotowego warto wspomnieć, że spadły należności handlowe. Tutaj oceniamy, że jest to związane ze spadkiem sprzedaży, ale mamy również spadek zobowiązań handlowych o blisko sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Wszystkie te działania, które zostały podjęte przez zarządzających grupą, miały na celu osiągnięcie stabilnej sytuacji finansowej. Udało się to zrobić. Osiągnęliśmy bezpieczny poziom gotówki wygospodarowany na działalności operacyjnej ponad sto osiemdziesiąt milionów złotych. Również w ramach przygotowania się do drugiego półrocza wstrzymaliśmy część działalności inwestycyjnej. W pierwszym półroczu inwestycje poniesione przez grupy to blisko dwadzieścia milionów złotych. Wspominałem również o ograniczeniu zadłużenia odsetkowego, to jest ponad sto milionów w dwóch pierwszych kwartałach dwa tysiące dwudziestego roku. Ostatecznie grupa na koniec czerwca posiadała środki dostępne, środki gotówkę na poziomie stu sześćdziesięciu milionów złotych. Szanowni Państwo, myślę, że warto skomentować sytuację na poszczególnych rynkach, jaką od strony sprzedażowej mamy do czynienia. Grupa od wielu lat dzieli segmenty na rynek zachodni, Polskę, rynek wschodni, północny i południowy. Zaczynając od rynku zachodniego, niestety spadek tutaj sprzedaży na rynku zachodnim wyniósł około siedem przecinek cztery procent. Niestety tutaj zmniejszenie sprzedaży nastąpiło na dużych rynkach, rynku francuskim, rynku brytyjskim, również mniej istotnym rynku hiszpańskim. Ale warto wskazać, że te spadki zostały zniwelowane poprzez bardzo stabilną sytuację na rynku niemieckim. Tutaj rok do roku, półrocze do półrocza udało się uzyskać nawet zwiększenie sprzedaży o dwa procent. No i to potwierdza, że właśnie rynek niemiecki w portfolio grupy jest bardzo stabilny i w tych sytuacjach kryzysu daje dużą poduszkę bezpieczeństwa dla naszej działalności.
Myślę, że bardzo pozytywnie odbierana jest sprzedaż na rynku polskim. Tutaj odbicie po lockdownie, po kwietniowym zamrożeniu gospodarki jest największe na naszych rynkach. W samym drugim kwartale zwiększenie sprzedaży na rynku polskim to ponad jedenaście procent, a w całym pierwszym półroczu zwiększenie sprzedaży właśnie w Polsce to prawie trzy i pół procent. Niestety nie udało się uniknąć spadku sprzedaży na rynku wschodnim. Tutaj zdecydowanie negatywny wpływ ma na to sytuacja w Rosji. Tutaj lockdown, który nastąpił na, na rynku rosyjskim, wystąpił najpóźniej. No i również odbicie jest dosyć powolne. Natomiast spodziewamy się, że w najbliższych miesiącach, wrześniu, październiku, dodatkowe zamówienia spowodują odbudowę tego rynku. Stabilny rynek północny, Skandynawia, bardzo porównywalny do roku ubiegłego i to dodatkowo oprócz rynku niemieckiego drugi rynek bardzo stabilny w naszym portfolio, który w, w latach kryzysu, momentach kryzysowych wykazuje stabilne poziomy sprzedaży. Rynek południowy, spadki o około osiemnaście procent, ale też w zależności od kraju największe spadki mieliśmy do czynienia na rynku rumuńskim, natomiast pozytywnie sprzedaż odbiła na rynku czeskim i słowackim, gdzie osiągnęliśmy nawet wzrosty trzyprocentowe w stosunku do roku poprzedniego. Szanowni Państwo, w zakresie perspektyw na kolejne kwartały, dzisiaj jesteśmy w połowie września i myślę, że można śmiało powiedzieć, że, że dobrze przepracowaliśmy miesiąc lipiec i miesiąc sierpień. Wzrosty, o których mówiłem na rynku polskim, zostały utrzymane. Jesteśmy w takiej samej tendencji, w takim samym trendzie jak cały rynek A G D w Polsce. Liczymy tutaj na, na dobre wyniki na rynku polskim. Również wspiera nasze optymistyczne przewidywania co do trzeciego kwartału stabilny rynek niemiecki i skandynawski. No i oczywiście liczymy na odbicia na pozostałych rynkach, w tym w szczególności na rynku wschodnim. Szanowni Państwo, kończąc, chciałbym wspomnieć jeszcze o jednym bardzo ciekawym projekcie, który został podniesiony w, u nas w grupie, a mianowicie projekcie Day After. Prezes Jacek Rutkowski już na samym początku rozwoju kryzysu Podjął inicjatywę dyskusji na temat rzeczywistości, która będzie się odradzała po lockdownie, ale również tego, co będzie się działo w kolejnych miesiącach. Zespół tutaj bardzo mocno pracował w zakresie analizy sytuacji makro, analizy rynków A G D w Europie, przekładał to na rekomendacje i oczywiście analizował aktualne możliwości finansowe. W wyniku działalności tego zespołu podjęto wiele działań operacyjnych. Zarząd odblokował między innymi wiele inwestycji w ramach naszej strategii Amica cztery zero, w ramach strategii związanej z digitalizacją i automatyzacją. Liczymy, że właśnie odblokowanie tych inicjatyw, odblokowanie tych inwestycji pozwoli nam na realizację naszych celów w najbliższych miesiącach, no i oczywiście latach.